Siemano, z tej strony Kuchar, jest ze mną.
Ecki.
I zagram sobie dzisiaj w Call of Duty Modern Warfare trzy kooperację. No to zaczynaj.
Dobra, y, rozpoczęcie misji. Oczekuję na ciebie.
Już idę. Dobra, zaczynamy.
Dobra. Jebu dup. Leży, ten leży, ten leży. Skąd ja, skąd ja teraz dostaję?
O kurwa.
Czekaj.
Skąd tutaj napieprzę?
Dobra, y, pistolecik, heja. Cwaniaczek jeden. Kolejny par.
O kurwa, ilu ich tam jest? A, już leżę.
No.
Podnieś. Dzięki.
No, spoko.
Kurwa, tam dalej bije.
Kurz, o, padł.
Czekaj. Padłeś?
Nie, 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 nie padłem. On padł. O, dobra, moja strona czysta.
Moja też. Czekaj, jest tu jeden. Już go nie ma.
Dobra, spoko. Czekaj, ja sobie wezmę tego mniejszego A K.
Spoko. Wchodzimy. Czekaj, rzucam flesza.
Dobra, ja też.
Wchodzimy.
<laughs>
Kurwa, skąd on się pojawił tu? Przecież go tu nie było.
Był cały czas. Był, przeszedł się po prostu.
To nie wiem, <laughs> mi się wydaje, że go tu nie było.
No ja go widziałem.
Znaczy jak ja tutaj weszłem, to go na pewno nie było i nagle tylko patrzę, a on się koło mnie pojawił. Czekaj, prze...
To nie wiem.
Przeładuję.
Jep.
Kurwa, kurwa.
Zamiast strzelić do niego, rzuciłem w niego granat i go zabiłem.
No. Poczekaj chwilę, niech mi się T H P normalnie zrobi. O, dobra.
No.
Ja jestem gotowy.
Ja też. Moje są te drzwi naprzeciwko.
Dobra, wchodzimy. Moja lewa.
Dobra. Jeb, jakaś kurwa baba ten z tego stała.
Co to kurwa, co z...
Jeb, czy tam jesteś?
Kurwa, ja sobie na początku zmieniłem.
Kurwa, ja też padłem.
On padł, czy ty padłeś?
Ja też padłem.
Czekaj, ja nie wiem, bo ja tam na początku ustawiłem na... Zamiast na jedną gwiazdkę sobie ustawiłem na trzy.
Doświadczony.
To jest jakaś różnica?
Yy, no.
To może dlatego ta kurwa...
Bo ty dostaniesz trzy kulki i padniesz, a ja dostanę dziesięć i padnę.
To może dlatego ja tak kurwa padam.
No czekaj, czekaj, bo mi teraz Zubel dzwoni. To poza- nagramy to zaraz jeszcze raz.
Spoko, spoko.
Przy tym sobie, przy, przy ładowaniu teraz.
To znaczy nie, już teraz nagrywam normalnie i od początku tą misję, wiesz o co chodzi.
No dobra, spoko.
No, to zaczynamy. <laughs>
Dobra, trzech padło. Jep.
To ja sobie zmienię broń, chuj.
Ojej, jakie ruski.
Co to jest za chujowa broń? Dobra, Skorpiona sobie zmienię.
Weź sobie tą mniejszą wersję A K.
Wiem, wziąłem.
Jakąś asystę dostałem.
Słapa se chcę wziąć, ale chyba mi go zabrałeś.
Nie, ja sobie wziąłem S M dziewięć, wiesz?
Mhm.
Jeb, jak dostaję budynkę.
Kurwa, skąd tutaj? Aha, tam u góry oni są już.
No, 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 ja tam flesza sobie ciepłem, jeszcze raz sobie ciepnę.
Dobra, wchodzimy.
I jeb, kuchar Rambo.
Dobra, wchodzimy.
No, spoko.
Dobra, uważaj, żeby tego idioty nie zabić.
Dobra. Aha, ten to jest jeszcze.
Czekaj.
Dobra, ja go uwielbiam.
Ty go podnieś. O, i misja udana.
No i świetnie.
To co, ty teraz kończysz? Jedynie wieczorem jeszcze sobie nagramy parę misji. Pasuje, tak?
No chyba, że mi dubel jeszcze jedną pozwoli nagrać.
A to on za, za ile po ciebie będzie?
No. Co?
Za ile on po ciebie będzie?
No tutaj siedzi.
A to dawaj, spytaj się go, czy, czy gra jeszcze jedną rundę.
No, to jeszcze jedna.
No to jeszcze jedną sobie nagramy szybko. To dawaj.
Eee, zmiana, misja. Nad reaktorem.
No może być.
Druga po prostu. Czy zrobimy całą serię, tak?
No i po kolei pojedziemy każdą misję.
No dobra, czyli nad reaktorem, no.
No, no to jedynie w tym odcinku dam te dwie misje, a w kolejnym dam kolejne dwie, czy tam trzy i gotowe.
Yy. No spoko. Tylko wytnij to, że dubel tutaj siedzi.
Nie, nie będę wycinał, niech zostanie.
<laughs> Dobra.
<laughs>
No lecimy.
Kurwa, ja już chcę wakacje.
Jeszcze moja matka wejdzie zaraz do imprezy i będzie w ogóle fajnie.
<laughs> Tu, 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 tu.
Weź to podziel jakoś na odcinki, a nie.
To czekaj, no to dwie misje, bo ile jest ogólnie misji wszystkich?
Nie wiem, z dwadzieścia?
No, no to po zrobimy dziesięć odcinków, pod, y, każdy po dwie misje.
No dobra.
No i tu będą dwie misje, potem w kolejnym będą kolejne dwie misje i tak, wiesz co chodzi.
O, spoko.
Co to kurwa?
Jeb, to broń była. Ej, A K czterdzieści siedem.
Czekaj, bo ja tu na razie dostaję w dupę i to porządnie.
Ja też.
Dobra, zeszłem w dół.
A ja nie. Się wykrwawiam.
No i ja chyba nie mam jak tam wejść do góry po ciebie. Albo dobra, mam.
Zajebiście.
O ty kurwa. Mu. Bambus.
To czekaj, ja tam zejdę na dół.
Czekaj, czekaj, idę po ciebie już. Gdzie ty jesteś? Kurwa, nie mogę, nie, nie mogę tam wejść.
Weź teraz się od... Ja dostaję.
Dasz radę zejść na dół?
Nie wiem, może ewentualnie spadnę na ryj.
To spróbuj tak, o. <laughs> O dobra, i stój tak, ja już cię odrodzić mogę.
Czekaj, bo ci dałem spadnę.
Dobra, idziemy. Kurwa mać.
Ja tutaj się spóźniłem do spokój. Jesteś przytomny?
Jestem przytomny cały czas.
To dobrze.
Gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie ciebie nie ma, ej. A ty gdzie jesteś?
Tam, gdzie ciebie nie ma. Ja na dół poszedłem, a ty jesteś? No, koło mnie.
Dobra, jestem koło ciebie. Mamy dwieście.
Chyba...
Ej, a ty tego lubię.
Gó- Dobra, tam mam iść.
Jak ja tej misji nie lubię, Boże.
Ja ją...
Weź nie wypluj.
Przechodziłem, pamiętam, na Xboxie, jak grałem w Koda.
No.
To kurwa, to ją chyba za dziesiątym razem ją przeszedłem dopiero.
Na Xboxie lepiej się gra.
Lepiej, bo masz tego auto-aima.
No, auto mam pewnie.
Ale i tak wolę na kompie grać w takie gry.
No. Ja w ogóle nie trawię konsol, żeby nie było, nie?
A ty kurwo.
Ja zastrzeliłem cię.
No właśnie nie wiem właśnie. Tak patrzę, zabiłem go, a ty do mnie polatusz jeb, leży.
Sorry. Ej, teraz ja leżę.
Kurwa, skąd oni tak napierdalają?
Bo ich jest dwa razy więcej, wiesz? Zastrzel tamtego.
Spoko.
Dobra, ja się. Jep, jep. Ej, skąd ja tak dostaję?
Ode mnie mogłeś też dostać tam chyba dwa strzały.
Dobra, tam jednego zabiłem. Wiesz, że ja się wykrwawiam, czy nie?
Tak?
No.
<laughs> Nie wiedziałem.
Siemano.
Dobra, lecimy. Czekaj, na dół, na dole, bo to jest to wejście.
No ja wiem, no, no jest na dole, no, no. Czekaj, aha, dobra, on jest po środku, czekaj, chodź. E, ja lewa, ty prawa.
Czekaj.
Ty, ile tu tego? Ej, leżę, wiesz?
Czekaj, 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 idę już do ciebie.
Tam uciekł do tyłu, czekaj, ja się za nim czołgam trochę. Złapię go.
Kurwa, ale dostałem z dup. Skąd taki damage? Fuck!
I misja nieudana.
Żeśmy nierówno weszli, ja się pogubiłem tam w środku.
No.
Powtórka? Szybka?
No, spoko.
Dobra, ty osłaniaj, ja od razu... Od... Coś ty zrobił?
<laughs> Nie pytaj.
To ty osłaniaj, ja będę to szybko otwierał i chuj.
Dobra.
Chodź.
Widziałeś, z noża obydwóch pociągam.
<laughs> Spadłem w dół. Dobra, toggle termit.
Super. Weź tam granata ciepnij.
Spokojnie, spokojnie.
I to wiesz co, to ty ich rozwal, ja tutaj chwilę posiedzę, okej?
No dobra. Leżysz?
Tak, leżę.
Dużo ich tam jest u góry?
Nie no, niedużo.
Ty założyłeś te okulary, co było trzeba założyć?
Co, co, co?
Założyłeś te okulary?
Jakie okulary?
No te takie... No naciśnij sobie czwórkę, to zobaczysz.
Noktowizor.
No.
Po co?
Ja też nie, jakoś lepiej mi się bez tego gra.
No właśnie, lepiej bez tego się gra.
Hmm. Dół wyczyszczony. Dobra, P P K sobie wziąłem.
Jeb, skąd ja tak dostaję?
Może ode mnie dostałeś teraz damage.
No chyba tak. Trafiłem go granatem.
Czekaj. Kurwa, mi T H P spada.
Mi też. O, właśnie się wykrwawiam, super.
Czekaj, już się ratuję.
Ej, to czekaj, zejdę tam do ciebie na dół.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą. Ej. Tu. Dobra. Jeb, jaki troll. Aha, to ty.
Dobra, chodź, wchodzimy. Ale żeś. Ecki, kurwa!
Czekaj, mi się musi H P trochę załadować.
Ja leżę jak coś.
Dobra, mam jeszcze dwie minuty, żeby cię uratować.
Uważaj, są tu, tu jest dwóch.
Jeb, gdzie?
No ja już weszłem na dół.
Aha, dobra.
Wyleciało do ciebie czterech typa.
Dwóch załatwiłem.
Jeszcze dwóch wyszło. Ja się czołgam.
Dobra, jeden padł.
Ty jesteś tam u góry?
No. Dobra, ja cię znajdę.
Ja jestem przy samym wejściu.
Jeb. I za sobą dwóch typów mogłeś powiedzieć.
To nie wiem, które musieli polecieć dopiero za mną. Lewa.
Dobra. Nie ma nikogo.
Chyba wszyscy wylecieli.
Czekaj, zakręcę ten kurek.
Co tu jeszcze trzeba zrobić?
Zakręciłem już ten kurek. Kurde, ile tutaj tego jest.
O ty kurwo. Uff, tu, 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 tu. Kurwa mać, ilu was tu jest? Pojebało.
Sporo. Co ty leżysz?
Nie, yy, padłem. Tylko po to bym dostał większy damage, a tak we mnie nie potrafiali, debile.
Aha, no dobra.
Bo to jest jeden właśnie plus, jak grasz z kompem, że jak yy, przed nimi padniesz, to oni połowę strzału w ogóle nie trafiają.
Dobra.
Dobra, teraz co tu trzeba zrobić? Tam iść. Wydupiać.
O. Za, za co wam biega jakiś ciulik z tym?
Karpor.
Z karabinem ci po łbie bije.
Dobra, zabiłem go, ale leżę.
Nieprzytomny jesteś?
Tak, tak, tak. Jest koło mnie dwóch typa.
Dobra, trzech, czterech nawet.
Nie wiem, nie wiem, nie patrzyłem.
Padłem.
Kurwa mać. Ale dobra, tu będzie safe chyba przy samym wyjściu do góry, co?
Chyba nie.
Zobaczymy.
Jednak nie.
Kurwa. To trzeba spokojnie jakoś zrobić. Dobra, teraz, teraz ty otwieraj.
No właśnie zaraz. Co mam otwierać?
No, te disarm.
Jaki ten? Ten termit.
No.
Dobra. Ja jestem na dole.
No już idę.
Tam im podciepnę trochę granatów. Weź tak w kogoś rzuć centralnie granatem, tak w pysk prosto.
Cześć zaraz.
Jeb, ile tego. Więcej ich matka w dół nie miała.
Czy ja wiem, jednak dają coś te okulary.
A, mhm. Chyba jak w dół tylko patrzysz.
No jak w dół patrzysz, no to dają.
Tak to nie.
Debil. Jesteś?
Na dole, zaraz pod tobą. Czekaj, bo zaraz padnę tutaj, wiesz? Zaraz padnę.
A skąd ci napieprzają?
Albo nie.
Dobra, chodź, przechodzimy dalej.
Dobra.
Ja tu już jestem jakby coś.
Jeee. A się wpierdoliłem w tych ruskich.
Dobra, to zamknąłem, teraz możemy iść. Panie przodem.
Kurwa mać. Se granata pod dupę rzuciłem.
Gdzie ty jest? Dobra, idź, panie przodem.
Dziękuję.
Proszę.
Dobra, i tu muszę ostrożnie się z nimi obsługiwać, kurwa.
Za tymi skrzynkami się kryj.
Ja wiem, no.
Kuchar, wykrwawiam się.
Już.
Yy, dobra, bardziej się wykrwawiam, okej. Jeb, zaś zaraz. Kurde. To są ruskie gnoje.
Kurwa, ich nie widzę, bo jestem w tej jebanej mgle.
No ja też.
O dobra, włącz teraz okulary.
Aha, okej. Jeb. Dobra, ale to czekaj, bo teraz skądś dostajemy w ogóle.
No i misją sukces. To co, kończymy.
No, spoko.
I wieczorem coś jeszcze nagrałem. No to my się z wami żegnajcie. Żegnamy, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Pozdrawiam.
Jeb, kuchar, dobra.